Witam. W tym czasie teraźniejszym, w którym jesteśmy, mamy czas do przerobienia tego, czego do tej pory nie potrafiliśmy zrobić. To czas, który nas szkoli. Wszystkie błędy, które istnieją, nie są błędami. To nie jest błąd. To jest lekcja do przepracowania. To, co my uważamy, że jest błędem, to jest dla nas największym skarbem, bo jednocześnie wtedy następuje samoocena wewnętrzna siebie. Czyli wnętrze nasze zostaje czyste. I o to chodzi, żeby wypełnić tą czystą naszą naturą, to wnętrze nasze, które jest, żeby nie było żadnej skazy. Mamy na to czas. Każdego roku właśnie teraz w Pannie możemy to robić. Teraz w Pannie mamy na to czas. Panna jest stworzona do tego. Panna jest higieną naszego umysłu. Panna jest prośbą o to, żebyś z tego skorzystał. To planety od ciebie wymagają, nie my. To jest wielka walka nasza duchowa wewnątrz, żebyśmy mogli zaprzyjaźnić się z wszechświatem i z kosmosem, aby dotarła do nas ta największa energia, jaka jest. Po to, żebyśmy mogli stanąć i powiedzieć, że jesteśmy sobą. To jest najważniejszy moment w wszechświecie. Nauczyć się żyć zgodnie z prawami kosmosu. Kosmos od nas wymaga tego. Planety ustawiają się zawsze w inny sposób i czego innego dotykają. Dotykają wnętrza naszego. To Jowisz, który od nas wymaga. To Księżyc, który jest naszą naturą. To Saturn, który jest naszym nauczycielem. Cóż więcej żądać od kosmosu?
Jeżeli my żądamy, to On od nas tym bardziej ma prawo egzekwować. A my poddajmy się temu. Bo nie ma nic piękniejszego, jak być dumnym z siebie. A to ten czas, by unieść głowę i nieść ponad. Zapraszam na dalszy ciąg opowieści o astrologii w ten nietypowy sposób, bo troszeczkę inny, jak zawsze, ale po to, żeby uświadomić sobie, że jesteśmy jednak czymś więcej. A to więcej to nasza satysfakcja przede wszystkim i nasz rozum. A jeżeli rozumiemy, to wiemy, że podążamy za tym, co jest najważniejsze, za mądrością. A mądrość, to cóż, przychodzi z wiekiem. Więc czas jest zawsze ten sam, czyli podróż od wojownika do mistyka, to co powtarzam jak mantrę. <laughs> Do zobaczenia.